Nie macie tak, że czasami po prostu wrzucilibyście wszystko, wpakowali najpotrzebniejsze rzeczy do auta i jechali przed siebie? Jeżeli tak, przebijmy sobie piątkę. Cieszę się, bo zrobiłam to i jesteśmy tutaj w Słowenii. Zobaczcie, jak jest pięknie. Cześć i czołem! Witam Was bardzo serdecznie z jednego z moich ulubionych miejsc na ziemi, czyli ze Słowenii. A spędzamy tutaj majówkę. Majówkę, którą w końcu mam wolną. Ta moja rzeczywistość, no teraz będzie się troszeczkę zmieniać, ale w dzisiejszym filmiku nie będzie na temat zmian, a będzie na temat Recovery Week, ponieważ zaproszę Was na wycieczkę biegową w Alpy Julijskie i przy okazji opowiem Wam, jak u mnie wygląda ten tydzień regeneracyjny po zawodach, a w zeszłym tygodniu przebiegłam Wielką Prehybę, czyli czterdzieści cztery kilometry, dwa tysiące metrów up. Generalnie czuję się bardzo dobrze po tym tygodniu, ale wiecie co? Po raz pierwszy od trzydziestu trzech lat męczy mnie alergia. Cieknie mi z nosa takie fu, wodniska, ble i czuję to w sobie i no niestety mam jakąś alergię na y, pyłki, coś co pyli, bo daje mi to popalić od kilku dni, ale poza tym czuję się bardzo dobrze i dzisiaj mam w sumie pierwsze e, bieganko, no i zaproszę Was w piękne górki, żebyśmy sobie trochę pogadali i pobiegali. Zanim przejdziemy do tematu przewodniego tego odcinka, to może opowiem Wam, gdzie się znajdujemy i dlaczego właśnie tu. Jesteśmy w Starej Fuzinie u wrót Alp Julijskich na Słowenii i przyznam szczerze, że obraliśmy ten kurs dość przypadkowo, spontanicznie, kierując się sercem. A tak poważnie, to trzy lata temu, kiedy byliśmy na takim etapie właśnie porządkowania swojego życia i zmian, to trafiliśmy tutaj całkowicie przypadkowo, bo szukaliśmy takiego miejsca, które pozwoliłoby nam odpocząć i tu się po prostu trafił nam hostel, więc jak jesteście ciekawi, jak było te trzy lata temu, to odeślę Was do swojego jednego z pierwszych filmików na YouTubie, które właśnie robiliśmy z tego naszego Eurotripa. No i wróciliśmy tutaj ponownie, gdzie jest przepięknie, bo jest to bardzo mała mieścinka. Byliśmy już sobie pochodzić po okolicy, wybraliśmy się wczoraj na rower i było naprawdę, naprawdę fajnie. Pogoda dopisuje i jednym też z powodów, dlaczego chcieliśmy się tutaj wybrać, to raz to była taka Myśl Szymon na zasadzie, ale bym sobie pojeździł na rowerze na Słowenii znowu. Ja mówię, dobra, robimy to. A po drugie trafiliśmy w okienko pogodowe, bo przez cały kwiecień tutaj padało i znowu ma zacząć padać od poniedziałku, dlatego też się idealnie wstrzeliliśmy, jest jeszcze poza sezonem, jest naprawdę sympatycznie, ceny są w porządku i jest mało ludzi, tak więc staramy się skorzystać jak najwięcej, a ja uznałam, że dzisiaj jest bardzo dobry moment na to, żeby trochę rozprostować nogi po, po tej prehybie i wezmę nas, Was na taki power hiking. I w związku z tym, że ta intensywność nie będzie taka duża, uznałam, że to będzie bardzo dobry moment na to, żeby Was wziąć ze sobą i zrobić sobie taką pogadankę. Jak już wiecie z poprzednich wideo, odpoczynek jest dla mnie kluczowym aspektem treningu. Jest tak samo ważny jak te wszystkie jakościowe jednostki, jak tlen, czy nawet jak aktywna regeneracja. No bo gdyby nie odpoczynek, to kiedy mielibyśmy zbudować się z tego, co wkładamy w ten trening? A jak chodzi o zawody, to wyobraźcie sobie, porównamy to do banku, czyli zawody to jest trochę jak wzięcie pożyczki w banku, czyli pobieramy pieniążki i teraz jak nie damy sobie przestrzeni na to, żeby odpocząć, to jest trochę tak, jakbyśmy zaciągali kolejny dług, czyli jakbyśmy pobierali kolejne pieniądze. I teraz tydzień regeneracyjny ma za zadanie pewnego rodzaju spłaty, czyli my spłacamy część tego zapożyczenia tak, żeby odbudować sobie taką naszą stabilność finansową i żeby w przyszłości może znowu wziąć te pieniążki, a następnie powtórzyć cały cykl. Więc może w ten sposób będzie Wam to łatwiej zrozumieć, ale dla mnie taki jest tydzień regeneracyjny. Niejako spłacam, dziękuję organizmowi za to, że pozwolił mi na te zawody, na to, żeby biec z daną e, intensywnością, e, o daną tak długo, jak e, tego chciałam. I to jest taka forma podziękowania mojej głowie, mojemu żołądkowi, nogom, bo my to nie tylko nogi, które nas niosą, to jest system, bardzo, bardzo skomplikowany system różnych połączeń, które po prostu potrzebują odżywienia. Więc ten recovery week to jest taki uśmiech w stronę nas samych i danie sobie czasu na to, żeby spłacić ten dług i po prostu dalej spokojnie sobie kontynuować te treningi i naszą frajdę biegania. Kurde, mam nadzieję, że nie jestem posmarkana. Moja pierwsza podstawowa zasada e, tygodnia regeneracyjnego to rzecz banalna. Wszystko mogę, nic nie muszę. I teraz proszę, nie łapcie mnie za słowo, bo to nie chodzi o to, że teraz e, wychodzimy sobie na sześcio-, siedmio-, ośmiogodzinne hikingi czy e, wycieczki rowerowe. E, chodzi o pewien rozsądek, ale sęk w tym, że nie mam planu treningowego. To jest dla mnie moment odpoczynku od planu, od planowania. To jest tak, że wstaję rano, yy, idę do pracy, wracam z tej pracy i mówię, kurde, poszłabym na rower. Ale jestem na tym rowerze godzinkę, dwie, yy, nie więcej i staram się tak, wiecie, racjonalnie do tego podchodzić. A jak zorientować się, kiedy To, co chcę, jest za dużo, no po prostu wracasz i na drugi dzień czujesz się przetyrany. A tu chodzi o to, żeby ta aktywność dodawała energii, była aktywną regeneracją, a nie dokładaniem sobie kolejnych klocków w obciążeniu. Tak więc ważne jest to, żeby sobie odpocząć psychicznie, jak i fizycznie i to jest moja podstawowa zasada, czyli nie mam rozpisanego planu, bo go nie chcę, nie potrzebuję. Chcę wstać i mieć taką y, wolność wyboru. Dzisiaj mam na to ochotę, a może w ogóle na nic nie będę mieć ochotę. Tak więc dla mnie w tym tygodniu pierwsze trzy dni to było tylko i wyłącznie chodzenie na spacery, mobility, a w trzeci dzień, w czwarty dzień w środę poszłam na M T B i to była moja pierwsza aktywność i dała mi kupę radości, więc jest to dla mnie bardzo ważne, żeby nie mieć nic narzucone. Druga bardzo ważna zasada w moim Recovery Week to to, że absolutnie nigdzie mi się nie spieszy. Oznacza to, że a wszystkie, wszystkie aktywności, na które się decyduję w ciągu tego tygodnia, są na bardzo niskiej intensywności. Ma to być intensywność regeneracyjna, która ma mi pomóc się zregenerować, zregenerować moim mięśniom, moim układom, a nie dokładać tej cegiełki obciążeniowej. Wiecie, co ja sobie mówię? Że ścigać to się mogłam na zawodach, pościgam się na kolejnych zawodach i żeby jakby móc potem przyspieszyć, naprawdę uświadamiam to sobie i podchodzę do tego serio, na sto procent poważnie, że teraz jest czas na to właśnie, żeby zamulać. No, bo jak to inaczej określić? Nigdzie mi się nie spieszy, mogę sobie spokojnie jeść. Aha, to, że robimy aktywności na bardzo niskiej intensywności, nie oznacza, że nie należy nam się jedzenie i picie. I często zauważam, że wiele osób, które robi takie treningi, bo to są wciąż treningi w pierwszej strefie, to podchodzą tak nonszalancko do jedzenia, w sensie, e nie, bo to jest w sumie jak spacer. Nie, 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 kolego. Normalnie jemy, normalnie pijemy, co czterdzieści czterdzieści pięć minut ja robię sobie taką przerwę, wiecie, daję sobie czas, oglądam sobie widoczki, jem spokojnie, kontempluję. Teraz jest na to czas, na zawodach nie ma. Teraz jest czas na y, spokojne podejście, na foteczki, na jedzenie, na to, żeby sobie, o Jezu, jakaś mucha, na to, żeby sobie gdzieś spokojnie usiąść, bo nigdzie mi się nie spieszy. Generalnie jestem na szlaku. Wszystko jest w ogóle... Mam wrażenie, że zaraz się skądś jakiś niedźwiedź wyłoni. No nie jest to zbytnio uczęszczane i gdyby nie fakt, że na drzewie jest czerwone oznaczenie, to bym nie miała pojęcia, że jestem na szlaku. Ja jak berety. No bez kitu, totalnie się tutaj da zgubić. Te szlaki są tak zaniedbane, ale to raczej wynika z tego, że tu niewiele osób łazi, bo same oznaczenia są dość wyraźne. Tu na przykład, ale ja przed chwilą poszłam tam, bo tak szła ścieżka.
No, nie chciałabym być tutaj w nocy, bo to jest jeden wielki las i wszystko się zlewa w jedno. Idę już ile? Godzinę dwadzieścia pięć i cały czas jestem w takim głębokim lesie. O, teraz troszkę się wypłaszczyło. No ale nie mam za bardzo wam co pokazywać, bo jest jeden wielki las. Patrzcie, śnieg. Totalnie by się jeszcze dało na skiturach pośmigać, jak nic. Powoli docieram do punktu docelowego, tak więc zrobiło się już chłodniej, yy, zaczęło bardzo mocno wiać, tak więc ja już mam włożoną kurteczkę. Jeżeli chcielibyście mieć taką samą bądź w innym kolorze, to macie w opisie link ze zniżką minus dziesięć procent do sklepu J M P. Bardzo polecam i na wiatr, i na deszcz. Ale przechodząc do punktu trzeciego, em, chciałabym Wam powiedzieć na temat jedzenia, bo zaczęłam już, e, wspomniałam już na temat żeli, a, batoników, czyli odżywiania podczas, e, wysiłku, ale co jeść, e, w tygodniu po wysiłku? Słuchajcie, każdy ma jakieś inne zasady, którymi się kieruje w swojej diecie i które mniej albo więcej mu po prostu służą. Mi służy jedzenie intuicyjne. E, staram się jeść na takiej zasadzie osiemdziesiąt do dwudziestu, czyli tak zwana zasada Pareto. osiemdziesiąt procent to są posiłki, jedzonko nieprzetworzone, pełnowartościowe, a dwadzieścia procent to jest taki, e, pułap, gdzie wiecie, lody, chipsy, czekolada, tak, ja to wszystko jem, tylko w mniejszej ilości niż na przykład kilka lat temu i mnie to satysfakcjonuje, mi to pasuje, e, nie mam żadnych ograniczeń i jeżeli chodzi o ten tydzień po zawodach, to przyznam Wam szczerze, że staram się jeść więcej konkretnego jedzenia, więcej węgli pod postacią ziemniaków, makaronu, tortilli, kaszy i tak dalej. Y, zwracam uwagę na białko, ale nie mam czegoś takiego, że czegoś sobie odmawiam albo do czegoś się zmuszam. Raczej stawiam na to, żeby się odżywić, żeby uzupełnić zapasy glikogenu, y, mikro i makroelementy, tak więc mocno zwracam uwagę na to, żeby to jedzonko było pełnowartościowe, ale nie odmawiam sobie pizzy, burgera, wege burgera czy innych rzeczy, tylko dlatego, że nie wiem, jest tam trochę chemii albo więcej, więc staram się kierować zdrowym rozsądkiem i po prostu zadaję sobie pytanie, czy to jedzenie wyjdzie mi, e, w dłuższej perspe-, perspektywie na zdrowie, też zdrowie psychiczne, bo non-stop sobie coś odmawiając, no po prostu jest to krzywdzące dla siebie, a i tak po to sięgniesz. Dlatego też jeżeli chodzi o jedzenie, to po prostu jem, jem dużo i sprawia mi to frajdę, jest kolorowo i pełnowartościowo.
Jestem na górnej stacji kolei gondolowej Vogel. Vogel jest generalnie przed nami i to jest cały ośrodek narciarski. Teraz już nie funkcjonuje. Trochę taki nasz Kasprowy. Miałam nadzieję, że uda mi się chociaż kole kupić, ale niestety jest to tylko knajpa i do tego bardzo droga, tak więc e, chyba nie. Więc zawracam i zbiegam z drugiej strony do jeziora, bo niestety to podejście było bardzo ciężkie mm, i nudne. Więc mam nadzieję, że z tej drugiej strony będzie trochę ciekawiej. Zbiegłam już do jeziora Bohinjskiego i powiem Wam, że yy, przeterało mnie to trochę, bo nie jest to łatwa trasa. Wrzucę Wam link e, w opisie, ale podbieg na Kasprowy z Kuźnic to jest cudo w porównaniu do tej trasy. Ona jest bardzo surowa. To znaczy cały czas biegnie się w lesie, jest tak w sumie nie wiadomo gdzie, pod górę. Fajny jest widoczek u góry, trochę tak jakbyśmy wybiegali na Kasprowy, jest tam trochę ludzi, a potem jest zbieg. No i ten zbieg to jest po trasie, która w zimie jest taką leśną nartostradą, jest szalenie strome i bardzo kamieniste i trudno się tam zbiegało. No ale dobra, nieważne, mam już piętnaście kilometrów. Tak więc do góry szłam sobie spacerkiem, w dół taki bardzo spokojny bieg, no i właśnie dobiegłam sobie i doszłam do wniosku w tych pięknych okolicznościach, że poruszę ostatni punkt, a jak jeszcze mi się coś przypomni, no to cóż, będę musiała dograć drugą część. Według mnie tydzień regeneracyjny to bardzo dobry czas na to, żeby spędzić więcej czasu ze swoimi bliskimi, nadgonić niejako takie spotkania towarzyskie, które odkładaliśmy, no bo treningi, bo zawody, bo praca, bo coś tam. I teraz jest na to czas. I tak jak dbamy o swoje nogi, o swój żołądek, o siebie jakby fizjologicznie, to sądzę, że często pomijamy siebie pod kątem emocjonalnym, uczuć, a to też jest bardzo potrzebne. Jesteśmy istotami społecznymi, mimo tego, jak bardzo chciałabym się nazywać introwertyczką, to jednak bardzo cenne są dla mnie relacje z moimi bliskimi, z przyjaciółmi. I to jest dobry czas na to, żeby trochę poszaleć, nie wiem, pojechać, porobić coś, na co nie było po prostu czasu, a mamy ochotę. Porobić aktywności, które schodziły na dalszy bieg i e, nie wiem, niech to będzie basen, czy nie wiem, tu na przykład bardzo na Słowenii lubimy zaczynać albo kończyć dzień pływaniem w jeziorze i to jest trochę taki nasz rytuał, podjeżdżamy sobie rowerkami albo przychodzimy i po prostu e, rozkoszujemy się tą chwilą i to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne i I takie rzeczy są cenne i uważam, że właśnie ten tydzień regeneracyjny jest bardzo ważny na to, żeby po to, żeby też no, skupić się na tych relacjach, które są dla nas cenne, no bo mówię, to jest jedna z naszych podstawowych potrzeb i sądzę, że, że warto o to po prostu zadbać. Tak więc ja już kończę.
E, zostaje mi chyba pięć sześć kilometrów wzdłuż jeziora, ale to już jest sama przyjemność tą ścieżką, więc, e, więc odezwę się z zakończeniem już ze Starej Fužiny. Zmierzam już ku końcowi, więc rozchodzę sobie ten trening i oświeciła mnie jeszcze jedna rzecz, bo o tym nie wspominałam, a jest to też moim fundamentem, jeżeli chodzi o trening regeneracyjny. Jestem ciekawa, jaka będzie Wasza opinia, bo ja jestem offline, to znaczy staram się jak najmniej korzystać z mediów społecznościowych. Wrzucę tam na początku tygodnia jakieś tam zdjęcia z biegu, jakieś refleksje i tak dalej, ale potem się odcinam, tak samo na Stravie. A wiecie czemu? Bo strasznie mnie to dołowało i wkurzało, jak widziałam takie aktywności osób, które brały udział w danych zawodach, czy też w innych, typu nogi kłody, tempo cztery czterdzieści, albo fajnie nóżka podaje, tempo trzy trzydzieści na jeden kilometr. I życzę im super, naprawdę, niech im noga podaje, w ogóle niech lecą, ale ja nie do końca chcę to czytać i działa to też w drugą stronę. Ja e, staram się wrzucać te aktywności na Stravę, które są takie e, powiedzmy neutralne albo kultywujące po prostu, e, ale fajnie się poruszać. I powiem Wam uczciwie, że e, no nie, nie, nie wrzuciła, nie wrzucę czegoś takiego truchcik i nie wiem, albo ikonkę żółwika, ślimaka tempem sześć zero czy sześć trzydzieści, bo dla kogoś to jest szybko, więc doszłam do wniosku, że tak jak ja nie do końca chcę czytać, że czyjeś wolne tempo to u mnie byłby sprint, to nie chcę tego robić też w drugą stronę. Dlatego ten czas tygodnia regeneracyjnego to dla mnie też czas offline. Teraz powiem Wam, trzeci dzień, czwarty, w ogóle nie używam żadnych mediów społecznościowych. Robimy tylko zdjęcia na telefonie i nagrywamy. Kurde, powiem Wam, że zyskałam jakieś takie, to jest orzeźwiające, jakbym miała tak powiedzieć. To nie jest tak, że to, nie chcę tego demonizować, ale powiem Wam, że naprawdę w momencie jak no, no nie wyszedł mi jakiś bieg albo źle się po nim czuję, no nie sprzyja to mojej regeneracji, jak oglądam życie innych. Dobrze wszystkim życzę, ale nie do końca chcę to oglądać teraz, nie? Więc taka jest moja refleksja, jestem ciekawa, co Wy na ten temat sądzicie. Koniec. I teraz <laughs> podsumowanie, czyli tydzień regeneracyjny. Słuchajcie, jakbyście mieli wynieść jedną, jedyną rzecz z tego filmiku, to byłabym przeszczęśliwa, jakbyście potraktowali tydzień regeneracyjny serio. Słuchajcie, każdy profesjonalista, każdy zawodowy biegacz, sportowiec naprawdę traktuje serio odpoczynek. I nie rozumiem, dlaczego my, pasjonaci, amatorzy, którzy mają rodziny, e, życie zawodowe i milion innych spraw, tak jakby chcieli na siłę mm, coś robić, bo inni robią, albo że forma ucieknie. Słuchajcie, forma nigdzie nie ucieknie, tym bardziej Jeszcze się lepiej zbuduje na takim podłożu relaksu, regeneracji, odpoczynku. Dajcie sobie ten czas, gwarantuję Wam, że to zaowocuje naprawdę świetnymi rezultatami w tygodniach następnych, w miesiącach. Dajcie sobie czas, naprawdę, bo życie mamy jedno, nogi mamy jedne i serce mamy jedno. Dajmy mu odpoczynek, dajmy swojej głowie odpoczynek. Korzystajmy z tego życia. Bieganie jest uzupełnieniem naszego życia, a nie punktem centralnym. Dlatego naprawdę serio potraktujcie ten tydzień regeneracyjny i zróbcie coś dla siebie, bo no, życie jest piękne, życie jest kolorowe i, i po prostu warto to celebrować. Tak więc ja już zmierzam do domu. Trzymajcie się ciepło i cóż, do zobaczenia gdzieś na szlaku i w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!